Witam Was wszystkich serdecznie. Witam z Heniem. Dziękuję za wszelkie komentarze, jakie pojawiają się pod filmami. Za wszystkie serdecznie dziękuję. A dzisiaj jestem właśnie w lasku, tu gdzie najbardziej lubimy przechodzić. I chyba będziemy musieli zmienić miejscówkę, bo chłopaki sobie tam daleko jeżdżą na motorach. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Heniu szarpie jak szalony, bo lubi sobie zazwyczaj tu pobiegać, a teraz nie może. Może słyszycie. No na pewno nie widzicie, ale słychać to jest bardzo. Także chyba będziemy zmieniać miejsce. Szkoda, bo lubimy tutaj sobie przychodzić. Może tam dalej pójdziemy, zobaczymy, może pooglądamy wyścigi. W sumie to nie, nie, nie wiem, co to się nazywa, jak to się nazywa poprawnie, ale no może to są wyścigi, nie wiem, nie znam się na tym. Heniu, idziemy na motory pooglądać. Jaki zainteresowany. Co tam bzyczy tak? Tak, Heniu, idzie jak na szpilkach. No, nie puszczę cię, bo byś pobiegł. No, pójdziemy bliżej, jak się uda, to nagram. Pobiegłbyś za nimi, co? Nie możesz. Wy tego nie widzicie, a tam jedzie taki mały chłopczyk na takim malutkim motorku. O, jaki bączek. No, jak mi się uda, to go drugim razem nagram, <laughs> ale naprawdę. Nie wiem, ile ma lat, ale ledwo to od ziemi urosło. No, jeżdżę sobie. A krówka wcina trawę. Tam się jakiś chłopczyk przewrócił.
Sit. Heniu. <laughs> Nie możemy tam iść. Pogoniłbyś, nie? No chodź, niech chłopaki sobie jeżdżą. No chodź, idziemy. Good boy. Idziemy z powrotem, tak? Good boy. Akurat taki widok, Heniu. No, taki widok. Krówka je sobie, tak? Króweczko? Króweczko moja? No chodź. Do mnie? Heel? Gdzie ty jesteś? Tu się schowałeś. O, strajtki. Down. Ślicznie. E, e. Drzewo. Krowa. Chmury. Gucio. Go! Moja mądrala. Musimy uważać, żeby nikt nie jechał tędy, prawda? Chociaż oni mają tam swoją ścieżkę. Ale hałasują. Chociaż oni mają tam swoją ścieżkę, ale musimy uważać, bo jeden już tędy przejeżdżał. E, chłopak na motorze. A ja mam piłeczkę i mu rzucę heel. Henry, heel. Good boy. Down. Up. Ej, dzwońcu. Sit. Stay. Stay. Zmienię rękę. No okej.
Rzucam piłeczkę. Drzewo, liście, trawa, kosa, gucio, go! Good boy! Heniu ma coś e, chyba z żołądkiem, bo wcina trawę. Zawsze jak ma coś, jakiś problem z żołądkiem, to je trawę. Chociaż nie, nie wymiotuje po trawie, ale y, chyba przeczyszcza sobie tam jelitka i żołądek. Żołądek i jelitka. No krówka moja, no. Coś, coś jest nie tak z żołądkiem. Chodź, Heniulka. Chodź, krówko. Chodź, Mućka. Chodź, Mućka, chodź. Tak się woła do krowy. Mućka, chodź. <laughs> A, matka czeka, podrapaj się. Dzwoniec. Dzień pełen wrażeń, nie, Heniu? Jest już popołudnie, jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie rano. Nie wiem, czy to uchwycę, ale tam skaczą spadochroniarze. O, kiepsko widać. Ale tak jak wspominałam kiedyś na poprzednich filmach, mamy to lotnisko, więc to może żołnierze ćwiczą armii angie- angielska. Także dzień pełen wrażeń, nie, Heniu? Jeszcze dobranoc nie mówimy, bo się okazało, że ich tutaj jest więcej. No, tak sobie skaczą. No bardziej już powiększyć nie, nie da rady. Heniu, byś się nadawał tam, no nie? Skoczyłbyś, nie? Ty się niczego nie boisz. Ja tam bym nie potrafiła. Gdzie wy jesteście? Tu. Jezu, tak wysoko. Nie, nie potrafiłabym tak.
Teraz dobranoc, tak? Dobranoc mówimy. Dobranoc. Tylko chłopaki, wylądujcie jakoś. Z gracją. Gdzie wy jesteście? Tu.